Hejo, cześć, witajcie was w nowym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będzie to odcinek z gry, która nazywa się Siren Head. Jest to postać nowa, jest to nowy potwór, znaczy nie jest aż tak nowy, już jest od jakiegoś czasu, ale ja dopiero o nim słyszałem, prawdę mówiąc, kilka miesięcy temu. Um, chyba to był mod do Fallouta właśnie. Strasznie to wyglądało. Naprawdę strasznie. Um, jakoś za bardzo się nie wgłębiałem w to, czym jest ten stwór. I nie jestem osobą, która czyta te creepypasty i inne rzeczy, um, ale naprawdę stwór wyglądał no strasznie, no cholera. I to bardzo strasznie. Um, nawet z tymi dźwiękami, które wydaje, to co zobaczycie na tym odcinku. I jest to gra, która była zrobiona na P S jeden Jam. Była zrobiona prawie dwa lata temu. I w ogóle jak wpadłem na to, żeby nagrać to, dużo youtuberów z Ameryki, których oglądam, po prostu ostatnio nagrywali z tego odcinki. I ja żadnego odcinka nie oglądałem i pomyślałem sobie, okej, może też to nagram. Może dla was się spodoba taki content z horrorami, ponieważ chciałbym jakoś bardziej zacząć nagrywać też horrory na mój kanał. Ja mam też tylko jeszcze kilka innych w planie, które bym mógł nagrać. To nie muszą być głównie takie duże horrory jak Outlast, The Evil Within, jeżeli to można horrorem nazwać, Resident Evil siedem głównie, bo to inne to i tak się strzela głównie. Um, inne gry, ale mi chodzi też o takie małe indyki na przykład właśnie, jak to e, zrobione przez jedną osobę, zrobione przez małą grupę osób, które na przykład nie trwają po kilkanaście godzin, tylko trwają może godzinę albo trochę dłużej, żeby skończyć. Są w takim stylu um, właśnie graficznym, bo ja lubię taki styl, albo ten taki pixel art właśnie, fajnie to wygląda według mnie. Um, I tak, ta gra wiem, że nie jest długa, bo widziałem właśnie, że te odcinki u wszystkich są takie całkiem krótkie. Um, I gra też jest darmowa, więc jeżeli będziecie chcieli, to możecie um, w, o, w opisie będzie link do tej gry, żebyście mogli sobie w to zagrać, jeżeli będziecie chcieli. Um, tam też można do tego typka, co tą grę zrobił dwa lata temu, właśnie on robi też inne gry, um, ale można um, donaty dawać, jak pobieracie grę. Możecie ją za darmo pobrać, ale możecie też dać na przykład donate jeden dolar, dwa, trzy, cztery, nie wiadomo ile. Ja dałem jednego, mówię okej, jakiś taką małą monetę mu rzucę, ponieważ nie jest to długa gra i przepraszam, jeżeli mam czerwone oczy, albo jedno czerwone oko, ale moja alergia strasznie mnie atakuje. Um, I jeżeli mam taki dziwny głos, dlatego że po prostu mam gardło, mam nos zatkany, mam gardło cały czas, mnie drapie wszystko. Ale tak, przez trzy minuty już gadam. Um, zacznijmy to, więc... Okay. Jesteśmy gdzieś w lesie.
Gra wygląda... Ma, ma jakiś taki swój urok, nie? Dobra, prawym przyciskiem myszy. My old Forest Service truck. I really should get it washed. No, mój stary leśny samochód serwisowy, który naprawdę powinienem umyć. No, wygląda, jakbyś kurwa kilka osób przejechał nim. Eee, a, musimy zobaczyć, bo niby osoba, która... Hiker. No to jest osoby, które po lasach chodzą, się wspinają i takie inne. Nie wiem, jak teraz w polsku się nazywa. Zaginął i wysłali nas, żebyśmy sprawdzili, um, gdzie on jest. Więc... O kurwa. Syrenę słyszymy. Uuu. Ten sam, ten sam dźwięk już mnie przeraża, nie? Ja pierdzielę. Co to jest? O, plecak. Może być tej osoby. Ale czemu go zostawić z tyłu? Nie wiadomo. O, jest ten, ten dźwięk aż mnie sam straszy, nie? Scratch marks, this were my pain. No, zdrapania, ale nie są zrobione przez żadne stworzenie, jakie on zna. O, koszulka. Lux, była walka. Okej, shiftem możemy biec. O Jezu, jeszcze się noc robi. Jeszcze więcej zadrapań. No i jeszcze więcej zadrapań. Które prowadzą tu. Oczywiście korytarzowa droga. O Jezus. Naprawdę wygląda to chorze. To ma w ogóle zablokowane jest na trzydziestu F P S-ach ta gra. O. Tak, i oczywiście ślepy zaułek. Co to jest? Muszę zobaczyć to bliżej. What the fuck? O, muszę wracać do... O, bycie! A idź, panie, ja ucie... To mnie goni, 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 to mnie goni. To mnie goni. Nie.
On się łączy z sygnałami radiowymi i je puszcza. O mój Boże. Gdzie on jest? O mój Boże. Udało nam się uciec. Czemu ja zginąłem? Skoro mi się udało uciec. Czyli uciekliśmy, ale też zginęliśmy. A chciałem właśnie zobaczyć po tym, jak to wygląda zginięcie przez niego. Ale się dowiedzieliśmy, ponieważ jakoś to zgliczowało. Um, szkoda, że takie krótkie, bo gdyby naprawdę to jakoś miało taką dłuższą historię i było dłużej zrobione, mogłaby być to naprawdę fajna i straszna gra. Um, przede wszystkim. Ale naprawdę te same dźwięki, co on wydawał, taki strach we mnie zrobiły. Są takie typy dźwięków, w których po prostu jak się słyszy, to się myśli, Jezus Maria, nie? Ale fajny pomysł. Postać naprawdę fajna. Um, chora. Jeżeli to by zrobić na przykład bardziej realistycznie, jak na przykład w tym modzie do Fallouta, um, to naprawdę taką grę zrobić, która by trwała, trwała może z dwie godziny, trzy godziny, nie, nie, żeby nie była aż taka długa, to naprawdę mogłoby być fajny, fajny pomysł na, na to, nawet w takim stylu robienia, bo jest dużo, strasznie dużo gier, które są w takim stylu właśnie graficznym i nie są długie. Um, prawdopodobnie, szkoda, szkoda, że to było zrobione już dwa lata temu, czyli... Znaczy teraz, jeżeli znowu jest hype na tego Siren Heada, to może ktoś stworzy grę. Um, ale tak, ludzie, um, chciałem jeszcze raz zobaczyć, jakby to było, jakbyśmy zginęli, ale się zgliczowało i pokazało nam, jak, się, jak to wygląda, jak się ginie, czyli on po prostu nas łapie i odrywa nam głowę, prawdę mówiąc. Te krzyki na koniec były najstraszniejsze według mnie. Um, jeżeli chcecie zobaczyć jakiś horror na moim kanale, to piszcie w komentarzach, ja na pewno będę próbował um, znaleźć te wszystkie horrory, na przykład je kupić i pograć. To będzie też taka seria, która będzie wieczorami głównie wychodziła e, z horrorów, czyli nie będą o dwunastej, tylko będą o dziewiętnastej dopiero albo o dwudziestej te odcinki. Aktualnie mamy dwudziestą dwadzieścia, więc nie wiem, czy jeszcze dzisiaj to wrzucę, ale spróbuję. Ale tak, jeżeli wam się spodobało, możecie zostawić łapkę w górę, napisać jakiś fajny horror, który, który wy byście chcieli zobaczyć. Ja już mam i tak kilka zaplanowanych, więc będę próbował je e, nagrać. I tak, mówił dla was Max, pozdrawiam was bardzo serdecznie i na razie, moi kochani.